Witajcie w kolejnym dniu. Dzisiaj zajmiemy się murowaniem narożników na siódmej, ósmej, dziewiątej warstwie. Miałem robić wzmocnienia podokienne, ale zmieniam kolejność, bo policzyłem i muszę domurowałem jeszcze jedną tutaj warstwę na piątą, tak żeby te wzmocnienia podokienne były w przedostatniej warstwie finalnej, tuż pod oknem, ale to dopiero w kolejnym filmie. Dzisiaj robię narożniki tak, żeby móc w sobotę przez cały dzień murować do sznurka. Także porobiłem sobie takie podesty z tego, co było na budowie, czyli pozostałości z bloczków fundamentowych, do tego palety, deski porozkładałem. Tak to wyszło. Także spokojnie na kolejne trzy warstwy będę mógł sobie ogarnąć. Może cztery, tak do dziewiątej, dziesiątej na pewno. Do dziewiątej na pewno, dziesiąta może. A później no to już będę musiał kombinować coś innego, może jakie rusztowania. Pomyślę, co tutaj podziałać. Także tak się przedstawia plac boju. Co, zapraszam do oglądania narożników. Dobra, mam nadzieję, że mnie dobrze widać i słychać. Kamerkę ustawiłem sobie na bloczkach. Mam nadzieję, że wiatr nie zwieje. A wieje tutaj całkiem często i mocno. Jeszcze nie ma za dużo zabudowań, nie ma nasadzeń, drzew. To ma gdzie wiać. No i tak jak ostatnio. Góra poziom. Tu już mniej istotne. I przede wszystkim patrzymy na pion w narożniku. Łapiemy sobie długą, długą łatą, najlepiej 2,5 metrową.
Niestety nie jest to wygodna pozycja. W tą stronę. Tak by mogło być. Tak by mogło być. Zbieram pozostałość z kleju. Do góry też spoina. No i tak przygotowany klej. Możemy nakładać bloczka kolejnego. No i tutaj sobie patrzę już. Dokładam po prostu sobie łatę i licuję to z końcem bloczka, gdzie przykładałem na pion i resztę, pozostała część łaty do końca ściany, na całą ścianę i licuję po prostu ten bloczek. Przejeżdżam sobie łatą po ścianie, patrzę, czy jest w miarę równo i tak zostawiam. Tym sposobem możemy sobie wymurować kolejną warstwę, kolejny bloczek do góry na zakładkę.
Wstępnie ustawiam sobie bloczek ręcznie, a na koniec dorzucam łatę i to samo co wcześniej. Do narożnika dokładam. Bloczek musi się licować tutaj. Dochodzi do łaty z murem. Jedna strona, druga strona i siedzi. Mamy oczko. Tak to wyszło. Tym sposobem właśnie mamy na dwie warstwy do góry. No i teraz jak wymurujemy tu kolejny bloczek, to będziemy mogli ułożyć tu kolejny bloczek. Jak tu ułożymy i tu ułożymy, to kolejna warstwa, kolejne dwie warstwy będziemy mogli sobie dorzucić. Dobra, założę kamerkę na głowę. Wymurujemy te kolejne dwie warstwy, a później wrzucę timelapsa z pozostałych narożników. I to by było na tyle na dzisiaj. Dobra, jestem. Założyłem kamerkę na głowę. Tak za bardzo powiem wam, że chyba lepiej kamerkę trzymać na głowę niż na statywie. Już nie radzę sobie z tym statywem, a wy jak wolicie oglądać filmiki? Jak mamy kamerkę na głowie, czy jak jest na statywie i oglądacie z osobą prowadzącą kanał? Dajcie znać w komentarzu, jak tam z tą kamerką, czy na głowie, czy na statywie. Standardowo klej w spoinę.
Bloczek do bloczka, poziom i siedzi. No paj do góry. Kontrolnie łata, jak to wyszło. Chyba w miarę poprawnie. Zważywszy na stan bloczka, jak on wygląda. Krzywiznę. Aczkolwiek ktoś ostatnio w komentarzu napisał, że muruje z solbetu. Z tego z H plus H. Tragedia w jego oczach.
Nie no, Ytong jest całkiem nieźle, nie mogę narzekać. Ta odmiana 600 jest w miarę twarda, nie pęka tak łatwo. Aczkolwiek te bloczki przeleżały tam u sąsiada na budowie. On jednak nie zdecydował się na budowę. Odkupiłem od niego w dość dobrych pieniążkach sprzed kilku lat, można powiedzieć, ceny. Ale o cenach będziemy rozmawiać innym razem. No i dosyć wysoko się zrobiło przy tej dziewiątej warstwie. Nie wiem, czy dziesiątą tak łatwo się pomuruje. Dobra. A wy jak radziliście sobie z murowaniem do góry? Mieliście od razu jakieś rusztowania warszawskie? Czy jakąś metodą kombinowaną? No ja jestem w trakcie, powiem wam, robienia rusztowań z ojcem. W sumie to on zaczął. Mieliśmy stare rurki stalowe, dosyć leciwe, ale w bardzo dobrym stanie zachowane. No i stwierdziliśmy, że je podcięliśmy je i zaczęliśmy spawać rusztowanie. Wrzucę wam zdjęcie tego rusztowania. Teraz sobie możecie zobaczyć. Brakuje jeszcze tylko przyspawać kielichy. No i może jakoś pomalować, zabezpieczyć to przed jakąś korozją.
Także mam nadzieję, że ile ich nam wyjdzie? No wyjdzie całkiem sporo, bo teraz mamy 8 zrobionych, a materiału mamy jeszcze na gdzieś 2 razy tyle. Więc przy najbliższej okazji, tylko jak się z nim zobaczę, to zaczniemy dalej to robić, spawać. Albo on zacznie, a ja mu będę dopingował. A ja będę robił coś innego. I później sobie rozstawię do murowania, później będzie na ocieplenie przy dachu. O, przyda się. No i dobra, tak to wygląda. O, oj, łata spadła. Wiatr niestety spory. Tak to wygląda. Mamy na 9 warstw narożnik. Lecę z kolejnymi, ale to może wrzucę timelapsa dla przyspieszenia troszeczkę filmiku. Także do zobaczenia.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave.
Dobra, słuchajcie, skończyłem murowanie narożników.
I've been doing shit my
Niestety tutaj nie pomurowałem na 9, dokleiłem tylko jednego pustaka, a to dlatego, że zaczyna mi się tutaj strefa podokienna. I tutaj już powinienem wklejać pręty pod okna. Natomiast tego dzisiaj nie będę robił, bo to musi porządnie związać. Nie chcę tutaj naruszyć bloczków. Wiem, że ten klej szybko wiąże, ale nie śpieszy mi się, więc sobie poczekam do następnego dnia, żeby móc tutaj zacząć. To samo tyczy się to tamtego narożnika. Tam mam okno zaczynające się 80 cm od ściany, więc też nie będę murował bloczka. No i co? To po prostu byłoby chyba na tyle na dzisiaj. Wymurowałem te dwa narożniki. Mamy na 9 warstw. Następnego dnia będziemy już murować je do sznurka. Także dzięki za oglądanie. Dajcie w łapkę, jeżeli filmik wam się podobał. Dajcie komentarz, co byście tutaj zrobili inaczej, jak u was było, jak z tym rusztowaniem.
Czy też tak mieliście, też takie podesty robiliście? Jestem ciekaw waszych rozwiązań i jak sobie poradziliście z kolejnymi warstwami od 9 do 15, bo u mnie będzie aż 15 warstw, także czekam na wasze opinie. Dzięki, do usłyszenia w kolejnym filmie. Na razie.